On tutaj jest i patrzy na nas. Koło wersalki z prawej strony, widzicie? Tutaj wam pokazuję myszką. Czekaj, podjadę kamerką, jedziemy kamerką, patrz, podjeżdżam. I on tutaj będzie, dosłownie, jak się dobrze przyjrzycie na mnie, <laughs> na mnie pięknego, to tutaj jest Pou. On się ukrywa za wersalką i czeka na nas, abyśmy kliknęli graj, start. Zobaczymy, co się stanie, bo musimy nim się zaopiekować. Kliknijcie łapeczkę w górę, a ja odpalam za trzy, dwa, jeden, klikamy start i zaczynamy. Ładowanie trwa, o, jak szybko. I jesteśmy w pokoju przed telewizorem. Okej, gra się zaczyna, musimy zaopiekować się naszym Pou, zwierzątkiem kochanym. O jest, tutaj patrzcie, jakiś słodziak. I pokazuje chyba, że jest głodny. Musimy go nakarmić.
On chce jeść, on chce jeść.
Weźmy... O właśnie, jeszcze ze mną jest jeszcze Sebek i Alek,
On jeść chce, dawaj go, nakarm.
Cześć.
którzy będą tutaj komentowali, nie jestem sam, gramy na trójkę. Alek i Sebek oraz ja.
Dokładnie.
Jesteśmy w pokoju, oni będą też y, się opiekowali. Mamy teraz Pou, takie zwierzątko, którym musimy się zaopiekować. Musimy go nakarmić, położyć, umyć, y, pobawić się z nim i tak dalej. Dobra, no to teraz on jest głodny. Ej, on ma tu pokój swój, patrzcie, jakie łóżko ma fajne, długie.
Nakarm go.
I tutaj, u, jaka poduszka.
Ej, ale fajne, poduszeczka taka gruba.
Ej, on ma, on ma lepszy pokój niż ja. <laughs> Ej, ty...
Ej, jedzenie masz w lodówce, w kuchni.
Okej, dobra, idziemy. O, jest coś tu napisane. Pepperoni for Leon Candy? Co? Dobra, mamy lodówkę.
Że jedzenie jest w lodówce.
O, ma kuchnię super, patrzcie, mamy kolejne pomieszczenie, tutaj jest pokój zabawek, a następne mamy, rozejrzyjmy się, jest kuchnia i wanna do myć, a to jest prysznicowanna chyba. I mamy też kibel. Dobra, okej, chodźmy go nakarmić, a wy mnie nakarmcie, widzowie. Ej, wy też możecie mnie nakarmić, wiecie czym możecie mnie nakarmić? Łapeczką. <laughs> Dajcie mi do buzi łapeczkę teraz. Możecie kliknąć, ja se sprawdzę, kto klika i założyć moją nową czapkę smileslow Team. Zobaczcie, mam nowe czapki fajne z siateczką z tyłu, emblemat trzy D smileslow Team. Jak wam się taki kolor nie podoba, to mam też i pomarańczowe. Jakbyście chcieli, są pomarańczowe, są niebieskie i też są żółte z takim innym daszeczkiem, gdzie jest napis haftowany smileslow Team. Ja sobie elegancko założę. Też możecie mieć takie czapki na moim sklepie smileslow kropka p l, a do każdego zamówienia wrzucam gratis naklejki i nowe zdjęcia. Takie wleciały, patrzcie, jest gdzie byłem z Dubaju, jest mój też autograf, jestem normalnie, to jest z tyłu jest Burj, albo kolejne zdjęcie, gdzie lecę nad Dubajem, helikopterem poleciałem nad Dubajem, czajcie. I możecie mieć takie zdjęcie ze mną, gratis, za darmo, do każdego zamówienia, bo dlatego, że to zdjęcie już się kończy. Tu byłem ze Sebkiem, ale to zdjęcie już znika i są nowe, kolejne. Więc spadajcie, co jeszcze, jeszcze jest trzecie, ale wam później pokażę. A teraz się skupmy i weźmy nakarmimy, bo on jest głodny. Oj, wyrzuciłem go, biorę go jeszcze raz. Czekaj, postawmy go tutaj.
Nakarm go, bo on tu głodny jest.
Ło, jakie jedzenie on ma, patrzcie, frytki, hamburger, hot dog.
Ej, normalnie to sam by wszamał to.
Wow. No ja też bym zjadł tyle.
Ej, on ma lepsze rzeczy, ale ja bym też je zjadł. Ja bym też je zjadł.
Dawaj mu tego kurczaka i fryteczki.
Ej, co mu dajemy? Dobra, co wy wybierzcie?
Ja bym pomidorka mu dał, żeby zdrowy był.
Napiszcie, widzowie, w komentarzu, co mu dać. Kurczaka? <laughs>
Kurczaka, kurczaka i frytki.
Dobra, biorę kurczaka, okej, dajemy mu. Pou, masz, pou, ej, pou, pou, co się stało? Pou, pou.
Ohu.
<laughs> No, uwaga, dajemy mu teraz jeść.
O, wstawaj, wstawaj, nie udawaj.
Czekaj, masz ryj.
Jest, jadł!
A widzisz,
O, zjadł.
Ej, jak...
jaki
<laughs> Jak fajnie
Jaki
zadowolony?
mlaskał!
uśmiechnięty.
Ej, jak fajnie mlaskał, słyszeliście? Mm.
To daj mu więcej, bo on chyba dalej głodny jest.
Dawaj mu frytki jeszcze.
Więcej mu dać? No co, hamburgera mu dać?
No,
No hamburgera mu dam.
Albo
chyba tak.
Patrz, patrz jak otworzył, <laughs> jak otworzył, patrz fajnie, patrz, patrz.
hamburgera, no.
O papa, głodny jest, otwiera buzię.
On chce, patrz, otwiera? Nie ma. Masz, masz, masz. Nie ma, nie dla ps... Yy, yy, nie dla ciebie.
E, daj mu, to jest zwierzak.
No daj mu, nie
On musi jeść.
Ale masz.
wolno tak.
Jak fajnie sobie zjadł, elegancko. Dobra, yy, teraz... Jeszcze głodny? No jak to no? No ile mam mu
Nie no, musisz dać
On całą lodówkę
dawać jedzenia?
mu jedzenie, póki ten to takie nie spadnie mu z
zeżre.
A ja mam mu dawać cały czas jedzenie?
głowy.
O, masz żryj. O nie, przepraszam!
Póki te kokut... Ej!
<laughs>
Nie przewracaj go!
Przewróciłeś go, chłopa. Podnieś go.
O nie, już słodziak, przepraszam.
Ej.
Ej, Pou!
Patrz pod nogi, jak chodzisz.
Dobra, daję mu, uwaga. O, zjadł. Jeszcze on chce jeść! No ile on chce jeść?
Dawaj mu jeszcze całą
On całą lodówkę zje.
No weź mu całą lodówkę daj.
lodówkę.
Oj, przepraszam, trzeba dać mu tak. O nie, stał się brudny. O, trzeba go wykąpać.
Ej, teraz on nie. Trzeba go wykąpać.
Trzeba go umyć, wykąpać trzeba go.
Brudny jest, dobra, idziemy go wykąpać.
Kąpi, kąpi.
Ej, fajna gierka, mi się podoba. Oglądajcie samego końca, będzie fajnie. E, dobra, idziemy go...
Trzeba go z mydłem umyć.
Idziemy pod prysznicem go umyć, uwaga, kładziemy i teraz myjemy go. Ciapu,
A jeszcze
Mydełkiem.
ciapu, myju, myju, ale fajnie!
my, mydełko najpierw, mydełko,
Jak go myję sobie
Mydło, mydło.
mydełko weź.
elegancko. Myjemy pou, ciapu, ciapu.
Ej, weź mydło.
Dobra.
Mydło to fioletowe weź, musisz go namydlić.
Mydło fioletowe, aha, dobra, przepraszam, dobra, tak, teraz, o! <laughs> Ale piana mu poleciała, widzicie?
Ale włoski ma teraz, no.
Jaką fryzurę ma? No dobra, okej, bierzemy teraz ciapu, ciapu, myju, myju. A tu bierzemy.
Za słabo go namydliłeś, o.
Hu, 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 hu.
Musisz go mocniej namydlić, ma być cały z piany.
Mydle mocniej! Dobra, ma dużo piany. Teraz go płuczemy, płuczemy, płuczemy. No dawaj, płuczę, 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 jest.
Tam gdzie piana płucz, tam gdzie piana.
On cały czas brudny jest, z tyłu jeszcze.
No co jest, ile trzeba go na... O, dobra, teraz już.
No bo musisz tam, gdzie brudny jest.
O, i spłukać.
O, spłukałem, jest, dobra. Coś potrzebuje, ej, medycynę? Co on potrzebuje?
Musisz mu lekarstwo dać.
Daj mu lekarstwo. Okej, dobra, musimy dać mu lekarstwo, dlatego że coś tu... Ale lekarstwo gdzie będziemy mieć tutaj? Czekaj.
Pewnie w
W kuchni
O, jest!
apteczce.
podejrzewam.
Jest, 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 trzeba dać mu, patrzcie, on teraz ma oczy takie biedne, ale słodziak, on zachorował, ma po prostu chorobę, no to damy, dajmy mu, uwaga.
O.
O, jest! Jest! Uhu! Ej, on chce się teraz bawić, play with pou.
No to musisz z nim pograć w piłkę.
Musisz piłeczkę znaleźć dla niego.
Dobra, idziemy, piłeczkę damy i tutaj mamy piłeczkę.
O, tu jest piłeczka, patrz, musisz porzucać z nim.
Dobra, rzucamy. Wow, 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 co idzie? No nie mogę w niego trafić!
Ej, jaki on ma samochód tam w kącie, widzisz go?
No, samochód taki ma.
Jakie fajne klocki, takie kolorowe.
No nie mogę rzucić w niego!
Normalnie, ja bym się z nim przejechał.
Dobra, i pobawiłem się. Rzucałem do niego piłką, ale on już...
Ej, bo jemu się chyba spać, patrz, jakie oczki zmruża.
Ale on, on spać mu się zachciało. <laughs> Ej, ale słuchajcie, ja rzucałem piłką i ta piłka zawsze obok niego przecięła, że jakby on nie odbił jej. Nie wiem, dziwne to było.
Ciekawe, jakie on ma łóżko, co?
No bo nie trafiałeś nigdy.
Dobra, idziemy tutaj. Łóżko ma niebieskie. Łóżko ma tutaj, co na początku byliśmy. Okej, kładziemy go spać. E, śnij, śnij sobie pou, idź, spaciu, śpaciu.
Ciekawe, co się śni takiemu pou.
O, jest, poszedł sobie elegancko. Teraz musimy go przekryć, czy nie? A, zgasiłem światło, dobra, i śpi sobie. Może spać, czy nie?
Jesz, jeszcze nie śpi.
Nie śpi jeszcze?
Na, na poduszce musisz go ten położyć.
Musisz e, kołdrę chyba mu podnieść. <laughs>
A tutaj może. O, teraz. Uwaga, poszedł. O, jest, poszedł spać, śpi!
Ej, ale przecież... No właśnie.
Śpi! On nie chciał na łóżku, bo to jest łóżko dla mnie. <laughs> I poszedłem spać.
Dobranoc.
Noc druga.
<laughs>
O, o, czemu ten napis jest czerwony?
Oho.
Ej, czemu ten napis jest czerwony?
Nie jest dobrze chyba.
No chyba coś jest nie tak.
Albo dobra, idziemy, okej, bierzemy go. Jest, teraz jest, wyspany elegancko. A co chcesz, Pou, teraz? Pou, co chcesz, dziubek? O, ktoś zadzwonił!
Oj, oj, jakiś straszny dzwonek.
Ej, kto to
Może to
Się trochę
dzwoni?
jakiś
przestraszyłem.
Halo?
listonosz czy coś?
Ale głośno! Halo, kto dzwoni? Take care of Pou.
Paczka, kurier.
<gasps> Dostałem pa... Ej, dostałem drugiego Pou! Ej, to jest Paulina!
Ja, dwa poły są.
Ej, to, to, to jest Paulina! Paulina, czaisz?
Paulina.
<laughs> Paulina, Paulina.
I mu dziewczynę znaleźliśmy.
Ej, tu mamy... Tak, tu mamy y, Pou, a...
On ma kobietę swoją.
To jest Pou, a to jest Paulina. Paulina, ona tak się nazywa. Idziemy ją nakarmić. Jakiś łodziak, jakiś łodziak.
Paulina.
Da, dajemy jeść, a masz ryj, to patrz. Ja, jak robi, ja, ile daję.
Widzisz, jaki głodny chłop był?
Wszystko zje. A jest, dobra, mamy, idziemy teraz pograć piłkę.
Ona się pobawić chce.
O nie, on też jest głodny. O, o. Ej, nie mam nic w lodówce.
O, ostatni ser mu daj.
<laughs>
O.
Ej, nie ma nic w lodówce, co? A dobra, jeszcze mam jakieś sushi, dam mu sushi. Dobra, teraz kolejny dam.
To dawaj, dawaj, bo żeby nie był smutny, bo oboje muszą być najedzeni.
Żryj to! A teraz pizza.
Ty, ile on żre tego?
O jest, dobra, mamy, idziemy teraz zanieść, idziemy teraz ich zanieść. A oni chcą pograć piłkę, dobra, idziemy teraz tutaj, bierzemy drugiego. Muszę nimi się zaopiekować. Dwójka to jest ciężej do, do tego, do opieki, o, do opieki.
Roboty już przy nich jest tyle, że łopanie.
No, o masz, dobra. O, dostał z piłki. <laughs> Walnąłem go z piłki pierwszy raz.
Ty, a z tymi klockami to co to można w wieży owiec jakieś wybudować?
Ciekawe, czy będziemy budować dalej. Dobra, biorę teraz piłkę. On ma z piłki! Puu! Dostał z piłki, jak ona się odbija. O, dostał. Oni się cieszą. On się uśmiecha, dlatego że...
I chyba się to podoba.
Oni lubią piłeczkę.
Dobra, oni jeszcze chcą grać piłkę, serio? No kiedy przestaniecie? Czekaj, ta piłka leci u góry. Pum! Rzuciłem, no. Oni nic nie chcą odebrać, czekaj, jeszcze raz. Uwaga, uwaga, biorę piłkę i teraz... Pum! Rzuciłem w niego. No nie, patrz, piłka leci obok niego. Nie mogę w niego celnąć. Czyli on z piłki jakby nie może dostać chyba. No, bierz tą piłkę, łap ją, nie... On... O nie, ona
Ty, ej, on chce chyba...
Właśnie.
wypadła!
Wiesz co on chce? Iść, iść do sklepu po, po, po piłkę.
Myślisz, że idzie na shopping? Że mam iść z nim wyjść ten? O, dostał!
Chyba tak mi się wydaje, no.
Dostał z piłki! Dostał z piłki!
Ha, strzała normalnie się położył.
W końcu się udało. Uhu. Ej, bo piłka wleciała do salonu.
Dostał z piłki. Dobra, bierzemy jego i on mówi, że shopping, czyli mamy iść i...
Zostaw go w domu, sam pójdź.
Okej, dobra. Patrz, wziąłem go.
O.
Find Paulina. Znajdź Paulinę, gdzie ona jest?
Trzeba znaleźć tą żółtą.
Ej, znikła! Znikła, nie ma jej!
Paulina, gdzie jesteś?
Właśnie, gdzie jesteś?
A czemu ona znikła?
Nie, poszła może gdzieś.
Na spacer.
Ale gdzie ona by mogła pójść? Ej, Paulina, gdzie jesteś? Paulina! Paulina, Paulina!
Paulina się schowała.
Paulina, moja laska! A gdzie ona jest? Eee...
Ej, na ziemi jest karteczka, chyba mi się widziało, przewidziało tam.
A może się schowała, może w chowanego chce się bawić.
Cofnij się.
Karteczkę, okej, musimy znaleźć Paulinę. Znikła nam ee, fajna dziewczyna.
A tu jest karteczka jakaś na ziemi, widzisz?
Gdzie?
Byłeś, byłeś koło niej.
Gdzie tutaj? O, faktycznie, lol.
No, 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 co tam pisze?
Dear father, uh, I left, uh, don't search for... Co? I love you.
Że kochana Paulina.
Nie, czekaj! Kochany drogi tato!
Drogi tato, wyszłam z domu.
Ja to umiem. Drogi tato, wyszłe, wyszłam z domu. I nie szukaj mnie.
Yy, nie szukaj mnie, kocham ciebie, Paulina. Czemu? Ej, nie! Dlaczego? Nie, nie zgadzam się!
Paulina, wracaj!
Paulina! Paulina! Paulina!
Wracaj, wracaj, proszę.
Ona wyszła z domu. I co teraz? Dobra, idziemy, wracamy. Wracamy z powrotem, idziemy spać. Mm, z tutaj.
Ale ważne, że pou jest, to jest najważniejsze.
Ej, poduszkę. Dobra, y, oni ją położę na poduszkę i ja też idę spać zaraz. Dobra, widzowie, a wiecie co? Ja wam też pokażę poduszkę, jaką ja mam, patrzcie na to. Też idę spać na mojej poduszce. On ma swoją poduszkę, Pou ma swoją poduszkę. A czy wy, widzowie, macie swoją poduszkę? Bo ja mam taką fajną minkę uśmiechnięta. Awatar z mojego kanału YouTube. Patrzcie, to jest poduszka, którą możecie sobie elegancko zgnieść i pójść spać. Ta poduszka jest okrągła, fajna, mięciutka. Patrzcie, o taka mięciutka, taka. I teraz jak ją pogniotę, to sama się wyprostuje. Patrzcie na to, bo to jest dobra jakość. Patrzcie, du, du, du. I wziął. Widzicie? Sama się prostuje cała, dlatego że elegancka jest. Wpadajcie zobaczyć. Pierwsza linia w opisie smileslow kropka p l. Możecie sobie e, też na niej pospać, kto by chciał. Połóżmy go na poduszce. Ja tak samo. Uwaga, gasimy światło.
No i dobranoc.
I idziemy. Dobranoc.
Dobranoc.
Noc trzecia. Co jest grane? To był za dźwięk? Co to był za dźwięk?
E, też to słyszeliście?
Słyszałem, ej, słyszałem, co to był za dźwięk.
Ja się trochę...
Ej, gdzie jest Pou? Gdzie jest Pou?
E, ty, ej!
Gdzie jest Pou?
Zniknął! O nie!
O, o, ja się boję.
Ej, Pou, gdzie ty znikłeś?
Ja się boję.
Ej, szybko, idź, znajdź go, znajdź go szybko.
Pou, Pou, co robisz? Jaki gruby. Ej, on urósł.
On...
Pou, wszystko w porządku?
Wyżarł wszystko z lodówki.
Przytyło mu się może trochę.
Ej, Pou, wszystko w porządku?
No karmiłeś go.
Pou, ej, co jest grane? Czemu on tak wygląda?
Ej, co ma za twarz?
Ej, czemu ten Pou tak wygląda?
Jakiś przestraszony chłop.
Ej, on ma taką...
Ej, on wcześniej taki nie miał.
On ma taką twarz. <laughs> Ej, czemu on ma taką...
Dosłownie.
Czemu ma taką twarz? Dobra, postawiłem go. Ej, i ma dziwną minę, jakby zgrubiał i stał się starszy po prostu.
No bo karmiłeś go tyle, dlatego.
Ej, normalnie on ma fałdy pod bródką, fałdy ma, jak stał się grubszy.
Za dużo żarcia dostał.
Ja biorę coś, looks like the shelf.
No właśnie.
Ej, tu jakąś są plamy. Co to, czemu tu są plamy? Ej, co jest grane? Pou in bed. Put Pou in bed, co? A, do...
No, trzeba go położyć do łóżka z powrotem.
No dobra, ale czemu tutaj... Ale czemu tu jest, no widzisz, pod tymi ślady są.
No to wygląda... I to wygląda, jakby ktoś odsunął tą szafę.
Dobra, idę go położyć.
Przesunięta szafa chyba musiała być.
Idę go położyć, dobra, jest. Okej, sprawdź szafę. Sprawdzamy, odsuwa się. <gasps> Tajne przejście! LOL, za szafą!
Wow, ty, ale jak ukryte!
Ej, za szafą jest tajne przejście, nie? I jest jakaś plama.
Ej, dawaj, sprawdź to, ja chcę zobaczyć, co tam jest.
Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej. Tu jest coś, ej, jest mega ciemno. Patrzę. Wziąłem latarkę, mam latarkę. <gasps> Co się stało?
Ja!
O nie!
To jest!
Ej, co się stało?
Rzucił się na nas.
Co jest grane? Rzucił się na nią. Wciąga nas. Nogi mi ur... Co?
O nie.
Ej, gdzie się my obudziliśmy?
Co ta poduszka jest?
Co się stało? Ej, co ty mi robisz? On stał się grubszy! Right click, e, status board.
Ale jaki wielki.
Ej, on mi dał, ej, on jest jakiś dziwny, co on zrobił?
Co się stało?
Nie wiem, on jakby tą pou po prostu e, rozwalił. A mamy coś kliknąć i sprawdzić. Jedynka, dwójka, trójka, czwórka. O, o. Yy...
Musisz chyba znaleźć teraz ten, to jedzonko takie.
Jedynka? Nie, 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 on idzie za mną! On idzie za mną!
Uciekaj, uciekaj, bo cię złapię!
A, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie! Ej, to gdzie on mnie prowadzi do jedzenia? On to wszystko zeżarł. Mam mu ugotować coś, on mi
Wyżarł
On cię karmi
daje.
wszystko, chcę, żebyś mu ugotował coś.
teraz.
Albo on mnie karmi. Ej, to teraz ja jestem jego pou.
Oj, oj.
Teraz ja mam y, dawać co ja chcę. Dobra, chcę teraz jedzenie, dał mi jedzenie, teraz chcę jedzenie. Yy.
Teraz trzeba się umyć, jak się zjadłeś.
Dobra, umycie. Ej, on mnie niesie, patrzcie, on mnie niesie i on teraz mi daje, że ja mam grać pou.
Bo o-
Czaisz? On teraz...
Widzisz, jaki dobry chłop?
On teraz mną steruje.
<laughs>
E, bardzo dziwne, nie?
teraz on dba o ciebie.
Ja się tego boję ogólnie. Dobra, i teraz y, mamy myć, tak? Będzie mnie mył?
Mydełko fa.
No, chyba tak, to jak ty jego myłeś, teraz on ciebie umyje.
Dobra, i teraz y, grać w piłkę. Czekaj, co teraz? O nie, bierze mnie, bierze mnie. Teraz gdzie, gdzieś, gdzieś mnie niesie.
Będzie rzucał piłką w ciebie chyba.
A nie, idzie, idzie znowu do tego.
Popał.
E, znajdź, e, ja mam znać, e, znaleźć, mam e, wyjście, ale nie mogę.
Do kuchni jeść.
Czekaj, coś mogę? Number acquired. Coś znalazłem. Dobra, e, o, mogę otwierać szafki. Znalazłem coś, mam akumulator, baterię. Co dalej?
I co z tym?
Wziąłem baterię, nie wiem, nie wiem co z tym dra.
Łaskownik trzeba znaleźć chyba.
O, bierze mnie na piłkę, bierze na mnie na piłkę. Ja mam po prostu znaleźć wyjście, tutaj piszę, ale...
O.
O, tam jest yy, ten samochód.
Do, a, do auta może spróbuj wsadzić akumulator.
Do auta, do auta. Pali i odjeżdżaj, pali i odjeżdżaj.
Dobra, baterii nie car. Okej, okay, dałem, dałem baterię, dobra, i co teraz? Yy, The car need potrzebuje... Okej, samochód potrzebuje naprawy, tutaj piszę. Że my musimy naprawić samochód, czyli... Yy, czyli musimy narzędzie mieć?
Jakieś narzędzia może.
Dobra, ale Paul, Paul is watching, discard him. Okej, on patrzy na mnie, czyli ja nie mogę zrobić to przy nim. Dobra, to chodźmy w takim razie i spać?
To może chodź zobaczyć w toalecie, co się tam.
Ty, a może jakbyś go wziął do spania, on by cię, on by zasnął i ty byś wstał.
No właśnie, idziemy zacząć do spania. Idę go do spania. Dobra. I wtedy mu ucieknę, spróbujemy. Ej, to jak on tu ma rozwalony cały pokój. Dobra, dał mi do spania, teraz mogę wyjść? Nie, nie mogę wyjść.
Musisz poczekać, aż on zaśnie.
O, poszedł, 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 poszedł.
Ej, czy ty możesz chodzić teraz?
Właśnie nie wiem. Czy, czy ja mogę się ruszyć, czy nie?
A spróbuj.
Czekaj, tu nie. Nie, nie mogę, nie mogę, nie mogę wyjść. I wraca!
Ej, wraca, wraca, idzie spać, patrz.
O nie, nie, nie. Ej, nie mogę nic zrobić jakby, dlatego że jak leżę, to nie mogę nic zrobić.
Nie?
On mnie pilnuje cały czas. No, no to chodźmy do jedzenia jeszcze raz. No, do jedzenia idziemy, ale teraz pou mną się wychowuje, a ja nie mnie. Dobra, to weźmy teraz, chodźmy do jedzenia i sprawdźmy, czy coś tutaj w szafkach jeszcze jest. Czy będzie...
Może w tutaj w jakiejś innej szafce poszukaj.
W szufladach.
Patrzę na inną, patrzę inną szafkę, tutaj w innych szafkach nic nie ma, tu jest pusta. Kolejna też. Okej, już nie więcej nic nie mogę kliknąć. Dobra, idziemy teraz do...
To tutaj chyba już nic nie ma, to chodź indziej.
Idziemy teraz ten, umyć się. Dobra, pomóżcie mi. E, idziemy teraz umyć i...
Może w ubikacji coś będzie.
Tu mamy puste szafkę. Szafka jest pusta, widzicie, u góry.
W ubikacji nic nie ma. O, mam ten!
Tam jest, tam jest jakaś część do naprawy tego auta.
O, patrz, wziąłem coś. Widzisz? Mam mydło.
I tam się świeci coś.
Co tam się świeci? Nie, tam, no właśnie coś widzę, ale to nie mogę tego wziąć. Nie mogę tego w ogóle kliknąć. Tylko mogę to, widzisz?
A możesz oblać pou wodą?
No, spróbuję, uwaga, leję na niego wodą. <laughs> Nie, nie mogę, rzuciłem w
A
Chłop
niego tym.
mydełkiem?
wykąpany.
A masz, rzuciłem w niego mydło. No ja nie mogę nic tu zrobić. Dobra, idziemy teraz pograć w piłkę. My musimy do tego, do tego auta. Coś z tym autem zrobić. Tam nic nie mogę kliknąć. Dobra, on nas niesie do auta. Mamy, możemy w piłką grać, patrz.
I wyrzuć piłkę za pokój.
Ty, no właśnie, wyrzuć, niech idzie.
O, jest!
O teraz...
Dobra, wyrzucę ją. O, dobra, wyrzucę ją. Ej, co jest? On mi podszedł? Ej, za blisko podszedł. Czemu on podszedł mi tak blisko?
Ej, właśnie.
Nie wiem, ale nie wygląda to zbyt dobrze.
O nie, ja się boję. E? Jest, wyrzuciłem piłkę, wyrzuciłem piłkę.
Jest, niech idzie po piłę.
No właśnie, muszę po piłkę iść.
Idź o piłkę. Jest, idzie, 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 idzie.
Wynocha. Jest, naprawiaj auto! Ej,
Ej, ty, patrz na ciebie, patrz na
On się patrzy.
Ej,
On się patrzy, patrzy się,
ciebie.
co jest?
patrzy się, patrzy się. O, o. Co się teraz stanie? Naprawiłem auto, dobra.
Naprawione, naprawione auto!
A! A! O, jak ja się przestraszyłem.
O się, patrz się, podszedł do ciebie.
<laughs> Ej, ja się przestraszył. Ja, ej, czemu ja tak krzyczę jak baba? No, wyrzucę mu piłkę.
Teraz przydałoby się znaleźć jakieś wyjście stąd.
Gdzie mam teraz iść? Yy, piłkę pograć.
Dawaj dookoła samochodu.
Dobra, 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 będę tutaj.
Bo koło samochodu musisz czekać.
Jak się drzwi otworzą, to wyjeżdżaj furą.
No.
O, o dobra, dobra, teraz zadzwonił, zadzwonił,
O, patrz, dzwoni, dzwoni,
Jest, jest,
zadzwonił.
dzwoni.
jest! Do, o.
Zadzwonił, zadzwonił, zadzwonił. Dobra, i co, mam kliknąć teraz?
Do auta.
Open door, open door, open door.
Do auta.
Czekaj, chciałem się otworzyć drzwi.
Uwaga, otwiera czy nie?
No, klikaj, klikaj.
Co jest? Uciekł. Uciekł, uciekł.
Klikaj, klikaj, szybko.
No jedziemy, uciekamy autem!
Jedź!
Jedź!
Gaz!
Jedź, rura!
E, dawaj.
Uciekamy!
Rura przez drzwi!
Przez drzwi.
Przez drzwi, rura, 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 rura! Uciekamy! A! Co jest? Wyrzucił nas!
O nie!
Ej, rzucił
Wow, rzucił nas tym
Dorwał cię i to
nas.
samochodem!
auto!
Ej, dobra, to jest powalone, co on zrobił?
I on, bu on ma buzię brudną, patrz.
Powalone. O, o.
Jest jeszcze większy.
O keczupu się najadł z tej pizzy.
O, zostaw mnie! Zostaw mnie! Jak ja mam stąd? <laughs> O nie! Zabij nas, nie mogę
Uciekaj.
Gaz tą furą!
wysał...
O nie!
Co jest? Jak głośno, ej!
Ale on warczy na nas.
Co się stało? Ej, nas pou rozwalił, game over.
Złapał nas!
Ej, dobra, to było mega creepy, nie? Co nam zrobił? Zjadł, on oszalał ten... On oszalał po prostu.
No szalał.
O, restart, dobra, mogę dalej jechać, mogę dalej jechać, dobra.
On był zaz... On zazdrosny chyba był o tą, tą,
A to gdzie, gdzie
Dawaj,
tą.
mogę jechać, gdzie mogę jechać?
uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Jadę, jadę, on tu zaraz podjedzie. Yy, w sensie on podchodzi.
To dawaj przez te drzwi, przez te drzwi.
Uuu, nie, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Gdzie jechać, którędy jechać? No nie mogę wyjechać.
Próbuj wjeżdżać!
Aaaa! Znowu, znowu, jak on krzyczy, kurde. Ja, nie, ja nic nie słyszę.
No to jest mega straszne.
Dobra, ej, gdzie uciec? Którędy, którędy?
Tu w prawo, w prawo, dawaj, tu.
Tu w prawo? Nie, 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 on jest znowu...
Tu nie, to bez sensu.
Tutaj?
A nie, tam jest dziura po lewej, patrz tu.
Gdzie dziura?
To też nie.
Gdzie dziura jest? <laughs> To nie zasapie mnie!
No myślałem, że o to jest...
Aaaa!
O nie, no znowu mnie złapał. Czemu? Który raz już to, no? Ej, którędy mam wyjść?
Przez kuchnię spróbuj.
Przez kuchnię, przez kuchnię dawaj.
To jest kuchnia, dobra, dobra, dobra. I gdzie teraz?
I tu chyba ten piekarnik.
No musisz tak bardziej w prawo, o, i teraz w lewo, okej.
O, w tej szafie.
W tej szafie? Tutaj?
No tutaj do tej szafy dawaj spróbuj.
O nie, on idzie.
Albo do, nie, nie do tej, do tej po prawo.
No, no próbuję, ale nie mogę, nie mogę ten, jak się ciężko, jak się ciężko, kurde, steruje.
Ale nie do tej.
O nie, on idzie po mnie. A, zostaw mnie, Pou!
Dawaj, szybko, gaz!
Pou, zostaw mnie!
Ale dawaj.
Nie, Pou! Co? Ej, jak on drze się! Jakie to głośne jest, jak on się drze. Ej, nie mogę uciec mu...
Musisz przez tą kuchnię dawaj.
Nie mogę mu uciec dosłownie. A wiesz, jak ciężko się kieruje tym autem? No, no.
O i teraz tu, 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 no.
No i co? No i nic nie da rady.
I do tego piekarnika spróbuj.
Do piekarnika.
Zapałki tam są, tam są zapałki, widzisz je?
Gdzie?
No tu, na kuchence, podjedź.
O, faktycznie! Ej, faktycznie to mogę otworzyć, patrz, otworzyłem! Otworzyłem coś, o nie, on jedzie. O nie, nie, nie mogę wycofać się, dlaczego to się tak blokuje? To się blokuje po prostu i on krzyczy tak.
Ajajaj.
Jak on krzyczy mega mocno, muszę go ściszać. Re- restart. Ej, tam było coś, że mogę otworzyć to jakby, nie? I teraz...
No.
Patrz, otworzyłem, włączyłem i zapałki. Widzieliście gdzieś tu zapałki, tak?
Tak.
No były na gazówce, chyba je wziąłeś.
Gdzie te zapałki są? O nie, tu on tu wchodzi. Kurde, ale ciężko się wycofać tym w ogóle.
Ej, a w szufladzie na ziemi? Tam widziałem, widziałem, były w szufladzie na ziemi.
O nie, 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 zablokowałem się, to nie mogę ruszać się! <laughs> Jest, dobra, jadę, jadę.
Są, widzisz?
Jest, dam radę.
Widzisz, były tam. W szufladzie na ziemi.
Gdzie, gdzie były, gdzie były? Yy, zapalniczki były?
W szufladzie na ziemi. Tak, zapałki.
Ej, no szukajcie, szukajcie, no dawajcie, no.
Zapałki.
No,
No to ci mówię,
Dobra.
no tam, tam są, mówimy ci przecież.
że są tam.
Dobra, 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 dobra. Czekaj, niech on podejdzie.
Zapałki w szufladzie na ziemi.
Dobra, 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 jadę, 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 jadę. Mm. Rura! Dobra, dobra, mam chwilę, gdzie one są?
W szufladzie na ziemi.
No tu, w tej szufladzie na ziemi, na ziemi szuflada jest. Tu, widzisz je? Tu, no, dokładnie.
O, jest, mam, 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 podpalę go! O masz, pół!
Podpal te drzwi.
Czemu to się nie robi?
Nie, do kuchenki, podpal kuchenkę, ku-, podpal kuchenkę.
No podpalam, no nie da rady, no czemu to się nie podpala? On nie zaraz tu wejdzie. Muszę w lewo.
Weź rogala zawić, żebyś czasu miał.
Kurde! <laughs> A, złapał mnie znowu, nie wytrzymię, dlaczego?
Ajajajaj.
Było tak blisko. Musisz do kuchenki podpalić.
Dlaczego?
Do kuchenki musisz chyba wrzucić tą zapałkę, wiesz?
Ale ja próbowałem i właśnie nie da rady. Czemu tak...
A, a,
De... Ale tym autem się ciężko steruje.
Wiesz zapałki.
Dobra, biorę, biorę, biorę i teraz, no rzucam, klikam i patrz, nie mogę rzucić tego.
no,
Wait for pou get in the kitchen. Aha, jak on wejdzie do kuchni, teraz mam rzucić.
musisz poczekać na niego.
Teraz. No wchodzi tu, no kurde, no nie mogę, no.
Czekaj, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
No
On musisz wyjść
Rogala.
nie.
teraz, rzuć, teraz rzuć tam.
A, i teraz mam rzucić.
No jak on jest sam w, w kuchni. No już teraz za późno.
No i teraz nie mogę. Kurde, ej, co tu się... Ej, to jest mega ciężkie, żeby to rzucić. Dobra, dobra.
Jak on będzie w kuchni sam, to
Pędź go tam z
Pou, zostaw mnie!
musisz.
powrotem.
Uuu, Pou! No piszcie, co ja mam tu...
Kurde, mam problem, mam problem, mam problem, mam problem!
A musi być sam chyba tam.
Cofaj, cofaj, cofaj.
Teraz wyjedź i... Oj.
<laughs> O nie, o nie, o nie, nie, nie,
On musi, on musi, o nie, on musi być sam.
E, gaz przez niego!
nie!
Rozjedź go!
Co ja robię? Ej, wypadłem gdzieś.
Za mapę wyskoczyłeś.
O, rzuciłem, ej, rzuciłem! Jest, pali się, wrzuciłem, patrzcie, pali się!
A, działa, działa!
Dałem radę, dałem radę, dałem radę!
Udało się.
I... I tyle? I tylko po prostu spłonął. Okej, i po prostu po... Został spłonięty.
Pokonaliśmy go.
E, w domku został. Rozwaliliśmy złego pou, widzowie. Napiszcie w komentarzu, czy się wam podobało. Thanks for playing. Dzięki, Rudy. E, wpadajcie zobaczyć. No i co, widzowie, link macie w opisie. A wy, widzowie, możecie wejść na mój sklep po fajne czapki, ale nie tylko, mam też fajne kubki. Zapraszam pierwsza linia w opisie smileslow kropka p l, a do każdego zamówienia wrzucam nowe zdjęcia z autografem. Gdzie byłem w Dubaju, wakacyjne zdjęcia Smileslowa, takich jeszcze nie było i gdzie leciałem helikopterem nad Dubajem. Wpadajcie pierwsza linia w opisie smileslow kropka p l, SmileSlow Team!